Fajnie.
Zobaczmy, widzowie, ten TikTok.
Może w końcu normalny
Oj, oj, oj. Zobaczmy, czy on jest ciekawy, czy jest śmieszny. Dajmy lajka już.
No nie. Dobra, łapka w ciemno i oglądamy.
Mhm.
A ja się spocę przy oglądaniu.
Oglądamy.
No, no ale musi być od początku do końca, ważne.
Głośno, widzowie, głośno damy. Jest od początku do końca.
Albo puść najpierw twój. Puść może najpierw twój. Żeby było wiadomo, o co chodzi. Dobra?
Dobrze.
O, mój ziomaleka dodał TikToka. Zajebiście, chyba w końcu normalny TikTok. Okej. Nie tańcz, proszę cię, nie tańcz, nie rób tego, nie rób tego, proszę cię. Kurwa mać! Usuwam tą mapkę. O, mój ziomaleka dodał TikToka.
Dobra, taki był TikTok. O, zobaczmy teraz TikTok kontra Michu.
O, mój ziomal Mati dodał TikToka. Fajnie.
Zajebiście, chyba
Może w końcu normalny TikTok.
Okej.
Okej, błagam cię, nie przeklinaj jak zawsze.
Nie tańcz, proszę cię, nie tańcz, nie rób tego, nie rób tego, proszę cię.
Nie przeklinaj, nie przeklinaj. Proszę nie.
Kurwa mać!
Kurde, balans.
Jakim ty, Michu, jesteś boomerem, Boże!
Czego boomer, chłopie? Kurde, balans. Trzeba używać takich śmiesznych jakichś tych zamienników sieci.
Balans. Psia kość.
<laughs>
Andrzej Duda.
Dzięki, Andrzej Duda, dziękuję, panie prezydencie.
O, mega lul.
Stała się.